No hejka, na naszym kanale, nie? Kiciulka? Tak. <laughs> Witajcie serdecznie. Taki wstęp. Takie powitanie zrobiłyśmy widzom. Ekstra, nie? Dobra, muszę ją wypieszczochać, bo nie da mi, nie da mi nic nagrać. <laughs> Musiałam ich normalnie zamknąć, bo nie byłam w stanie się skupić. Wszyscy tutaj przyszli. A w dzisiejszym odcinku pojedziemy na, do siedliska moich rodziców na wieś i pochodzimy po ogrodzie mojej mamy, zobaczymy jakie plony. No i to będzie taki odcinek Mój ogród kontra mamy. Hm, tytuł z głowy jak zwykle. <laughs> Ale to będzie później, bo teraz, później, czyli tutaj Wam już napiszę, jeżeli ktoś nie chce moich pierdół słuchać, no to możecie sobie przejść od razu do sedna sprawy. A dzisiaj, bo ja sobie nawet zapisałam, bo ja ciągle zapominam i z odcinka na odcinek, ja jak włączam kamerę, to w ogóle o wszystkim innym myślę, tylko nie o tym, co na przykład, nie wiem, ktoś mi tam zadał jakieś pytanie. Oczywiście no, nie na wszystkie odpowiadam, bo to jej, z odcinka na odcinek bym musiała nic, tylko odpowiadać na pytania. No ale tych pytań akurat było bardzo dużo, bo po publikacji odcinka z narożnikiem strasznie dużo mnie zasypaliście wiadomościami, bo wam się ten narożnik, przepraszam, kanapa z szezlongiem spodobała i chcieliście, żebym wam powiedziała skąd, gdzie mm, zakupiłam właśnie ten cały komplet. No i to nie jest jakaś tam żadna tajemnica, nie jest też to żadna reklama, no bo ja tutaj nie reklamuję, ale w sumie ja szukałam dosyć długo. Jestem typem, który no niestety musi pomacać, musi usiąść, musi sobie rozłożyć na miejscu, zobaczyć, jaka jest powierzchnia spania, no bo już tam w tamtym odcinku wam tłumaczę, dlaczego zrezygnowałam jakby z materaca i z takiej sypialni. Jest to sytuacja przejściowa. No i szukałam w internecie i pomimo tego, że gdzieś tam opisy są, wiadomo, fajne, zdjęcia są fajne, ale ja jestem jeszcze ten typ, który no musi posiedzieć, popatrzeć, sam rozłożyć e, i zobaczyć, jak to wygląda. Więc w sumie pojechałam do Ikea. W Ikea nic mi się nie spodobało. Jeszcze taką fajną panią sprzedającą, taką antyreklamę trochę może zrobię, ale w sumie co mi tam. <laughs> Pani sprzedająca była taka fajna, w porządku, że jak się dowiedziała, że ja muszę spać na tym, no to w sumie tam były tylko dwie takie pozycje, które naprawdę byłyby wygodne do spania, te z Ikea mówię, ale nie odpowiadało mi w sumie nic oprócz tego, że ewentualnie byłoby to wygodne do spania. Ani wyglądem, ani jakby, no przede wszystkim wyglądem i klimatem. No i zdecydowałam się zaraz obok w Bydgoszczy jest Bodzio. I to jest w sumie polska firma i to też mi się tak spodobało. Mówię, no a co tam, będę wspierać polską firmę jak już. No i faktycznie tam był taki, były kanapy różne i fajnie, bo ta część jakby, która się rozkłada, jest dosyć ważne, żeby zwrócić na to uwagę, bo przeważnie i w Ikea właśnie to było, że ta część, którą się dokłada ewentualnie do spania, była z innego w ogóle materiału i to było o wiele twardsze, różniło się wysokością po rozłożeniu, także to było takie dosyć istotne dla mnie. A tutaj w tej kanapie z szezlongiem z firmy Bodzio, już wiecie teraz, że to z firmy Bodzio, powierzchnia jest calutka, równa i ta część, którą się kładzie, jest również na sprężynach, bo całość jest na sprężynach i ta również jest na sprężynach, co powoduje, że cała powierzchnia spania jest równiutka. Ale jak już jesteśmy przy tematyce spania i tego narożnika, no to w sumie tak się fajnie zbiega z tematem pierzyn, bo ja w pierwszym roku tutaj u siebie na kanale, jak, znaczy ja tego nie pokazywałam na kanale, bo to było jak ja kupiłam dom i robiłam porządki tutaj w, w całym tym domu i z całego tego domu, bo może ktoś nie wie, wszystko tutaj poprzedni właściciele tak naprawdę oprócz takich swoich naprawdę osobistych rzeczy zostawili. No i zostało też bardzo dużo pierzyn, kołder e, takich z pierza. No i ja to zebrałam wszystko w jeden, jakby jedno pomieszczenie, tego było naprawdę bardzo dużo. No i mi było żal. Ja mówię, kurczę, mówię, kiedyś jeździli po wsiach i takie rzeczy zabierali, skupowali. Nie chodziło mi oczywiście tutaj o pieniądze, tylko bardziej o to, żeby no po prostu tego nie wyrzucić, bo nie wiedziałam, co z tym zrobić. Mając też świadomość, jak bardzo drogie są te rzeczy, no bo nie wiem, zwykła jakaś taka z dobrego pierza poduszka w Jysku kosztuje naprawdę bardzo dużo pieniędzy. I zaczęłam szukać w internecie i okazało się, że tutaj u mnie w regionie, konkretnie z niedaleko tutaj Świecia, chyba Grudziądz Świecie, bo nawet nie wiem w sumie skąd jest Grzesiu, zajmuje się właśnie takimi rzeczami, czyli przyjeżdża, zabiera takie pierzyny, czyści to pierze, przeszywa na nowo z nową tą powłoczką i e, przywozi na nowo, oczywiście za opłatą.
No i ostatnio był u mnie pan Grzesiu, bo została mi jeszcze jedna stara pierzyna. Pierzyną też już zamierzam, bo to jest ta, którą pominęliśmy.
A, okej.
Co wtedy wszystkie te, pamięta pan, jak, nie?
Aha.
Ca-, całą, całą tą ster...
Tak, tak, pamiętam. To jeszcze byliśmy tam w tej sypialni, nie?
Tak, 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 no.
Tak jak ten, no.
I tą zostawiliśmy, bo jednak gruba, nie?
I tata był wtedy, nie?
No ale...
No, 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 no. Ale tam były...
Ale w ogóle jej nie wykorzystuję.
No, ale super tam pióra były wszystkie te, naprawdę.
No to podejrzewam, że tutaj też będzie, nie?
I tutaj będzie to ten. No to dobra, to weźmiemy ten, spakujemy zaraz ten.
A co do picia?
Mam wszystko w samochodzie, pani Kasiu, także to, to.
O, mam wszystko w samochodzie, ale...
Chyba że coś zimnego, no to woda po prostu, po prostu woda.
Woda z cytrynką i z miętą może być?
Obojętne, tak żeby pani tam nie miała ten. A w ogóle pani Kasiu, a, a taka możemy przyjść na ty, czy coś takiego?
No, pewnie, że tak, no.
No bo tak to jakoś ten.
Kasia, no dokładnie.
Kasia jakby. I tak, tak bo w domu jak ten, no Kasia to, Kasia tamto, a później mówię, no...
No, od razu lepiej, nie? A później, a później pani, nie?
A później pani Kasia, no jak sobie myślę, no może tak, ale to... A co, co z tego będziesz chciała?
Kołdrę. Cienką, ale większą, bo tamte robiliśmy sto sześćdziesiąt na...
Tak, czyli tutaj dwa na dwa dwadzieścia, tak? Nie dwa na dwa, bo dwa na dwa zależy jakie masz pościele, bo dwa na dwa to jest Ikea, a dwa na dwadzieścia to jest taki, wiesz, taki stary wymiar jak ja kiedyś.
Tak, taką... Nie... dwa na dwa dwadzieścia mam, więc tak.
dwa na dwa dwadzieścia, bo to jest jednak, wiesz, jak się coś tam...
Mhm. I najcieńszą, jaką się da.
Dobra, spróbuję taką, jaką się da, ale podejrzewam...
Mhm, bo chciałabym, żeby ona była taka na, na teraz, nie? Właśnie taka letnia i...
Mhm, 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 mhm.
Znaczy, no...
Yy, ale obawiam się, że tu jest mimo wszystko za dużo piór, wiesz? Zostanie coś, co wtedy?
No to, to nie wiem, no to coś sobie zrób. <laughs>
Nie, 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 absolutnie nie. To słuchaj, to nie, inaczej.
No może jak nie masz co z tym robić, nie? Mhm.
Yy, to zrobię tą kołdrę. Jak zostanie, ja myślę, że zostanie, to ja te pióra resztę tu przywiozę. Masz gdzie składować, w razie czego. Gdzieś tam tak w worku, żeby tam sobie wisiały, czy w tym starym inlecie.
Mhm. Aha. Mhm.
Ewentualnie jak ci przyjdzie jakiś pomysł, że nie wiem, chciałem powiedzieć poduszka, Jasiek, ale wydaje mi się, że...
Już mam, nie? Bo wtedy, no, zrobiłeś mi tyle, że...
Ale te pióra są za ładne na poduszkę, bo ja ci bym zrobił poduszkę,
Mhm. Ale pewnie nie zostanie tyle, żeby była jeszcze jedna kołdra.
to może pierwsze, a po drugie to ona będzie ładna nawet tak normalnie, ale szybko się uklepie, bo to są za ładne pióra na, na ten.
Aha. Mhm.
Dobra, to ja tutaj...
Dobra, to zrób taką grubość, żeby ona była taka dobra. Ta była najgrubsza, ani razu jej nie wykorzystałam.
No, pamiętam.
No już nie te czasy, nie?
Mhm.
Co kiedyś, że tam mrozy były i no w takich, w takich domach, no to przecież było zimno, nie?
Nie, nie. No, dokładnie coś. Słuchaj, a jak, jak tu przecież tutaj mogłabyś mieć w styczniu minus dwadzieścia i kiedyś za naszej młodości, no mojej powiedzmy, nie twojej, no to, no, to wiesz, to, to byśmy się nie dziwili, nie?
Mhm. No dobra, naszej, no. <laughs> No nie.
A teraz no mrozu szukamy, nie?
Mhm. No, no.
Dobra, to ja tutaj mam. A teraz jeszcze Kasia, jaki inlet byś chciała? Pokażę jeszcze co jest. No, no to jest taki tam niebieski jest, ekri.
Dobra, niebieski. Bo y, tamte mam niebieskie, więc niech już będzie niebieski.
A, okej. Tak?
Nie szukajmy, no. Niech już będzie wszystko w jednym, w jednym kolorze.
Dobra, jak chcesz. No dobra, dobra, no to niebieski.
Mhm. Tak, niebieski. Także ja Wam serdecznie polecam usługi Grzesia, bo naprawdę, jeżeli macie jakieś właśnie takie rzeczy które trzeba odświeżyć, bo pamiętajcie też, że co kilka lat trzeba tak naprawdę to przeszyć, odświeżyć, wyczyścić. Tak jak Grzesiu, z tego co mi pamiętam, to chyba co dziesięć lat, a przy jakichś takich alergicznych dolegliwościach to nawet co trzy lata. Więc y, tutaj region Pomorze, y, Trójmiasto, gdzieś tam Kujawsko-Pomorskie, Grzesiu przyjeżdża i sobie tak klientów ustawia, że odbiera to sam. Natomiast myślę, że śmiało mogę tu polecić, bo już nie jeden z Was gdzieś nawet z zagranicy zamówienia robił, więc mogę Wam polecić metodą wysyłkową jak najbardziej. E, wspierajcie takie biznesy, bo za chwilę tego nie będzie, a myślę, że powinno być. I Grzesiu tutaj już pracuje tak naprawdę z takim długoletnim doświadczeniem, bo tą firmę ma po swoim ojcu, więc myślę, że tego typu biznesy naprawdę powinniśmy wspierać. Także ja w opisie filmu zostawiam Wam namiary do Grzesia. To będzie numer telefonu po prostu, no bo tam nie ma jakiejś strony internetowej ani nic takiego, więc kontaktujcie się śmiało, piszcie, dzwońcie i mm, szukajcie swoich starych kołder, pierzyn, poduszek i róbcie z nimi co trzeba. Założyłam kapelusz i idę obczaić ogródek mamy, póki mama nie widzi. <laughs> Trzeba przed mamą się ukrywać, bo mama goni ze ścierą, jak widzi, że nagrywamy z tatą. A propos tego, że często się pytacie o tajne przejście. Często pytacie się o moją mamę i że tylko tata i tata, a mamy to nie. Ja już nieraz tutaj mówiłam na kanale, ale nowym widzom powiedzą, mama jest, wszystko z nią w porządku. Natomiast nagrywanie, chęć, próba nagrywania mojej mamy e, graniczy z cudem i ryzykuje relacje rodzinne, więc wybaczcie, ale moja mama się nie da, nie uda się.
Ło, tutaj mamy raj. Ogólnie moja mama prowadzi ogród ekologicznie od lat. Nie używa żadnych, nigdy nie używała żadnych oprysków, żadnej chemii. No i w sumie jak każdy ogrodnik, taki moja mama co roku z czymś tam się walczy. W tym roku, z tego co mi tam zdążyła wspomnieć, no to ogórki zaraza już chwyta i niestety, ale za mało deszczu, za dużo deszczu, no i tak wiecie, nie jest to łatwa sprawa. Więc u mnie ogórki na razie są ok. Myślę, że przez to, że ogórki u mnie są w skrzyniach i one się tak pomimo tych deszczy, tego wszystkiego, skrzynie jednak bardziej przepuszczają tą wodę. No i akurat jeżeli chodzi o ogórki, w tym momencie było to dobre. No, tutaj mamy, widzę, dynię. Ogólnie jesteśmy za stodołą. Tutaj kiedyś było wyjście, no i tutaj się wyrzucało gnój. To był gnojownik. No i na tym gnojowniku teraz moja mama ma całą taką wielką jedną pryzmę i to jest kompostownik, na którym co roku oczywiście wysiewa cukinię, dynię, no bo to jest idealne miejsce, żeby takie wielkie rośliny, które potrzebują tych składników dużo, no to właśnie tutaj mama sadzi, no i wygląda to jak w gąszczu. Tu jak zwykle widzę, mama ma przygotowane jakieś tam gnojówki, pewnie z pokrzywy, pewnie z wrotyczu, tam jeszcze widzę w beczce. No i to jest w sumie jedyne, co na ogród mama używa. Czyli podlewanie gnojówką, tak naturalnie. Na wiosnę z tej pryzmy mama bierze dużo tej przekompostowanej takiej ziemi i to wszystko idzie na ten wielki warzywniak tutaj właśnie. I to w sumie jest jedyny rodzaj. No i chyba tam co któryś rok obornik. No i tutaj właśnie jest ten wielki warzywniak. Czyli idąc od początku, tu widzę jest cukinia, pory, selery, cebula. Część już mama wykopała, dzisiaj chowaliśmy, a część widzę jeszcze jest. Dużo fasolki, ogórków. No i faktycznie w ogórkach widzę, że coś tu się zadziało. No, troszkę się zadziało. No jeszcze owocują, jeszcze są, więc no szkoda, ale, ale same ogóreczki widać są ładne. No i cała druga część to wiadomo, buraczki, marchewka, pomidorki jakieś w gruncie i znowu buraczki, i znowu marchewka, i pietruszka. Ja oczywiście jakiejś tam rywalizacji z mamą nie prowadzę, żebyście się tam nie myśleli, że tutaj jakieś, wiecie, nie wiem, kompleksy mam czy coś. Za ileś lat tak samo będę. Dobrze tutaj na pewno doścignę moją mamę. Ale nie dzisiaj, bo jest tak gorąco, że nie mam ochoty na nic, nie? Masakra. <laughs> Mm, to już kolacja. Cacy amu. Dobra, nie będę wam laskać. Wróciłam. <clears throat> Otworzyłam sobie słoiczek z czerwoną porzeczką z tego roku. Ale pyszniutka. Tego mi brakowało. To był w ogóle strasznie ciężki dzień. Było tak gorąco. I w sumie chyba pół dnia gdzieś tam u rodziców przespałam. No może nie pół dnia, ale po obiedzie położyłam się. Czekałam, aż troszeczkę to słońce zelżeje, żeby coś tam ponagrywać i chciałam na ten ogród pójść, ale naprawdę poszłam tylko na chwilę, zresztą jak widzieliście. I nie byłam w stanie jakoś tam <laughs> zbytnio szarżować. Najgorzej, no, no normalnie najgorzej. Narzekam jak starsza pani. Nie, gdzie tam, nawet starsze panie tak nie narzekają jak ja w te upały. No ale cóż, <laughs> uczę się siebie na nowo. Poczekam, aż słońce jeszcze bardziej zajdzie. Bo teraz tutaj jest tak za akacjami, ale to jest jeszcze, no kurczę, jak wysoko słońce, dziewiętnasta dwadzieścia, a słońce jeszcze jest hu, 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 hu. <laughs> I poczekam, aż troszeczkę to słońce jeszcze zelżeje i jak pójdę podlewać, to obczaimy jeszcze mój ogród. No bo przecież nie może być tak, że tylko obczęliśmy ogród mojej mamy. To słońce ani myśli zelżeć. Ja prędzej pójdę spać, niż tutaj to słońce się troszeczkę schowa. E, więc zacznijmy w sumie od ogórków. Oto moje tegoroczne, w sumie, no takie powiedzmy pierwsze zbiory. Na pewno pierwsze zbiory e, ogóreczków. Wykopałam w końcu cebulę, bo no już była na nią pora. Pisaliście mi tam o czosnku i o cebuli. Czosnek też oczywiście wykopałam. No ale że byłam chora, no to wiadomo, że nie mogłam tego zrobić w tamtym momencie. Zrobiłam to troszeczkę później. Czosnek, nic mu się nie stało, wszystko jest w porządku. No i skoro mam cebulkę i skoro mam świeże pomidorki, i to, i to, i to, czyli pomidor, cebulka, dużo pieprzu, sól i tak troszeczkę śmietany. O Jezu, i później jak to ten sok puści i zjem tą całą, ten Pomidor razem z tą cebulką i ten sok, ta śmietana z tym pomidorem, o Boże. To jest cały smak dzieciństwa, calutki. O, ja w ogóle bardzo się cieszę z tego, że ogórki mam wysiane tak w skrzyniach. Pokazuję. Dzisiaj zrywałam z tej skrzyni i to jest mój pierwszy wysiew i tutaj już pojawiły się ogórki, tak jak widzieliście na załączonym obrazku. No i później tutaj kolejne trzy skrzynie mam co dwa tygodnie. Tu zaczyna dopiero kwitnąć, tam nie wiedzieć czemu jest po dwóch tygodniach, ale dorównało niemalże temu, jak nie wiem, nie przerosło. No i na samym końcu to, co mi poszatkował grad, już ładnie odbiło, wy, wysiałam jeszcze raz. No i to będzie największa przerwa, ale no jak już tu wszędzie się skończą, no to tutaj będę miała ogórki. Nie wiem, czy nazwać to patentem, czy jakimś tym, ale może jakąś wskazówką, bo to naprawdę fajnie w tym takim intensywnym okresie, gdzie jest dużo tych zapraw. U mnie w regionie mówi się zaprawy na, nie wiem, weki, na wekowanie, na... No, u nas się tak mówi, bo często się pytacie w komentarzach, co to znaczy zaprawy. No, słoiki, przetwory, <laughs> nie, nie wiem, jak to powiedzieć. Zaprawy, no zaprawy, czego nie rozumiecie? I ja codziennie sobie zaprawiam te ogórki w takiej mniejszej ilości, a przez to właśnie, że wysiałam w tych skrzyniach tak co dwa tygodnie, no to nie mam tej takiej wielkiej intensywności zbiorów. Tak wygląda sytuacja z ogórkami. Całą resztę pokazuję Wam już teraz. <laughs> Ogólnie w tym roku dużo pomidorów posadziłam tutaj na zewnątrz. To znaczy w sumie nawet nie ja, tylko Maciej. Wstążeczki to jest przypadek, bo akurat były pod ręką, żeby podwiązać pomidory tutaj przy siatce na kompostowniku. Fajnie, tutaj muszę powiedzieć, że na zewnątrz jest o wiele więcej owoców niż w samym tunelu. W każdej gdzieś tam skrzyni, gdzieś tam w gruncie, w tych wszystkich moich okrąglaczkach tutaj po drodze, wszędzie są pomidory. I póki co pomidory są bardzo ładne, ale jak to moja mama mówi, nie mów tam za dużo, bo jak tylko powiesz i się pochwalisz, to na pewno ci klapną, zobaczysz. Więc takie se wszystko jest, wam powiem, w tym roku jakieś takie ogórki, nie, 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 takie słabe wszystko jest, w ogóle nic mi nie wyszło, to się nie udało, koper w ogóle, buraczki wcale, nie mam nic, wszystko biorę od mamy. Mama też ogólnie słabo, więc wszystko do dupy. <laughs> Z tych wszystkich wysiewów, plonów to najbardziej się udała Kicia ze swoimi kotkami. No i tutaj pierwszy raz w tym roku jest wysiany arbuz, ale on był wysiany bardzo późno i tak naprawdę dopiero zawiązują się kwiaty. Nie wiem, czy coś z tego będzie w tym roku, no ale próba została dokonana, więc zobaczymy. I pierwszy raz też w tym roku, bo wyobraźcie sobie, że nigdy nie miałam, ale w tym roku pierwszy raz wysiałam dynię. No i dynia tutaj ładnie się przyjęła razem z arbuzami i tak ją kształtuję, puszczam ją tam na te ścieżki, żeby poszła w tamtą stronę.
Ale tu zarośnięte, jak to wygląda. <laughs> Siema! Ja nic nie widzę w ogóle. Na mnie patrzcie tu, ja najważniejsza, pamiętajcie. No i tak ogólnie, jeżeli chodzi o tą część ogródka, to w sumie tutaj to wszystko. Bardzo ładnie, nie wiem, czy widać, czy nie widać, zaraz Wam pokażę. Bardzo ładnie wyglądają już teraz w tym czwartym roku winogrona i naprawdę jest bardzo dużo owoców. Zresztą sami spójrzcie, naprawdę jest ich sporo i to są takie duże winogrona i jest to wigrono, wigrono, <laughs> winogrono jasne. Wszystkie w sumie cztery. I tutaj po tej stronie dosadziłam jeszcze dwie odmiany, tym razem ciemne. Tutaj i tam kawałek dalej. Jak tutaj sadziłam to winogrono, to pisaliście mi w komentarzach, że to nie jest odpowiednia ściana na to, żeby winogrono tutaj e, tak naprawdę się przyjęło i żeby tutaj ładnie owocowało, bo to jest tutaj taka mm, południowo-zachodnia, no tak mniej więcej. Ale powiem Wam, że ja tą ścianę tak czy inaczej po prostu chciałam ją w jakimś tam bluszczu i stwierdziłam, że skoro ma być to tego typu jakaś roślinność, która ma mi się piąć tutaj po tym murze, no to chciałabym, żeby był jakiś owoc. A co wyjdzie z tego, to wyjdzie. No przecież nikt mnie jakby tutaj, nie wiem, nie rozlicza z tego, nikt mi nie zakaże. W tamtym roku była taka pierwsza ilość, większa ilość tych owoców, no i były bardzo smaczne. To winogrono naprawdę bardzo dobrze tutaj się zachowuje i bardzo dobrze owocuje. To znaczy nie, w ogóle nie udało się faktycznie, fatalnie, fatalnie. <laughs> Tutaj posiałam sobie fasolkę szparagową, tylko dwa rządki i jeszcze tam jeden zagon mi wyszedł w tamtej części, to też sobie dosiałam i będzie później. Tutaj cebulę już zlikwidowałam, bo już się wszystko tutaj pokładło. No i w sumie cebulę, cebula w tym roku wyszła mi taka, takie pipeczki mi wyszły, naprawdę, no tam może co dziesiąta wyszła jakaś taka w miarę okej. Ale chociaż jedno co wyszło, to bardzo dobre wyszły ziemniaki i w sumie takie są tylko te dwa rządki, tutaj naprawdę niewiele. Wiem, muszę skosić trawę ogólnie, ale byłam chora i e, nie chcę iść znowu w te wszystkie kurzawy i te pyłki, więc sobie odpuszczam. No i ziemniaki są naprawdę przepyszne, takie własne, swoje. Żadnej stonki ich tu nie dorwało. Na pewno za rok z całymi ziemniakami tak do samego końca pojedziemy. No i te moje selery. Selery w sumie dopiero wczoraj je jakoś tak doprowadziłam do porządku, bo ja nie wiedziałam ogólnie, że selery Że, że mają mieć wypielone, to oczywiście, ale moja mama była właśnie i mówi, ja miałam tak pełno, takie zielone były, się tak cieszyłam, a mama właśnie mi podpowiedziała, że żeby mieć duży korzeń selera, to trzeba te wszystkie takie większe urywać i tak one muszą mieć czyściutko selery. No i jeszcze oczywiście podlewam gnojówką i mam nadzieję, że ten korzeń w końcu troszeczkę będzie większy, bo na razie to jak wykopałam tam do zupy, to był, wiecie, taki, taki tyci-tyci, a mojej mamy to jak pięści, nie? Ja mówię, co jest? No, także taka wskazówka. Ja nie wiedziałam. Ogólnie to, jeżeli chodzi tutaj o tunel, to już wykorzystam, jak jestem tutaj, to yy, ja mam tutaj szeroką ścieżkę i to nie jest jakby, że to jest w porządku, bo też oczywiście często mi piszecie, że po co mi taka ścieżka, że to jest marnotrawienie, marnotrawstwo <laughs> miejsca, że mogłabym tutaj swobodnie, bo przeważnie robi się tak, że jakby jest taka ścieżka naokoło, w środku jeszcze jest wykorzystane miejsce, no i wtedy tutaj po bokach, no i to jest najbardziej niby optymalne wykorzystanie takiego miejsca w takim tunelu. Ale muszę Wam powiedzieć coś. Nie samym pomidorem człowiek żyje. <laughs> A się rozmachałam. Ale fakt faktem, że jest to moje jedno z ulubionych miejsc, w których ja lubię sobie po prostu usiąść. Tu mam piękny zachód słońca. No dzisiaj to jest akurat za gorąco, żeby tu faktycznie siedzieć. Ale no, no co Wam powiem. Myślę, że mm, i tak jak będę kombinować, to mm, zostawię sobie tutaj gdzieś w tym miejscu jakiś taki mały fragment na to, żeby postawić sobie to krzesło i móc sobie tutaj siedzieć, bo naprawdę bardzo lubię spędzać tu czas. A teraz muszę poprawić pomidora, bo za chwilę będę pokazywać, a on się przewrócił. Nie wiedzieć dlaczego i jak. Ogólnie to jest mój drugi sezon w uprawie pomidorów w tunelu i wszystko jest w porządku. Na razie nie ma zarazy żadnej, nic mi nie weszło, ale też muszę się przyznać Wam, że ja praktycznie co tydzień i w tamtym sezonie, i w tym również stosuję oprysk z drożdży. Taki delikatny w skali od jeden do dziesięciu, czyli na przykład dziesięć deko drożdży na dziesięć litrów. Rozcieńczam to i gdzieś po zachodzie słońca na sam wieczór, raz w tygodniu robię oprysk tutaj właśnie pomidorów, ogórków, cukinii. No na ile mi starczy, to po prostu jadę z koksem, że tak powiem. Także to chyba wszystko, jeżeli chodzi o taką tutaj stronę warzywną. Tak, myślę, że to jest wszystko.
Cieszę się, że przetrwałam ten dzień. Cieszę się, że byłam u rodziców. Cieszę się, że pokazałam Wam ogród mojej mamy. Cieszę się, że Wam pokazałam w końcu mój też ogród, bo w sumie od początku tego wszystkiego to tylko tak w ujęciach gdzieś tam z boku, ale nic nie mówiłam. A wiem, że lubicie spacer taki po ogrodzie. Uff, tym sposobem schodzę z tego słońca, idę do domu, idę spać. Wam dziękuję za oglądanie, za oglądanie do końca i do zobaczenia w kolejnym, uda się? Odcinku. Nie wiem, czy jeszcze mówiłam w tym odcinku, chyba nie mówiłam, ale chciałabym przypomnieć, że widzimy się dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego sierpnia w Grucznie oraz siódmego, ósmego września w Strzelcach Dolnych na Święcie Śliwki. Iha!